Znowu mi wywaliło nagrywanie, więc no. Lipa jest. No, próbowałem nagrywać y, tym DuRecorder, Mobizen i tak mi wywalało nagrywanie, więc jeżeli macie jakieś lepsze nagrywarki, znacie, to dajcie w komentarzach nazwy. Masz typie, pomogę ci. Wypad. Wypad, typy. Niech się zregeneruje H P, dobra. Jedynym minusem w Brocku jest to, że ma mało H P. Dostał chyba. No, no, chodź. Skampię się na niego. Faktycznie jest tu typek. Się regeneruje H P. Co tu się dzieje? Wypadł. No daj, chodź. Parówo. <clears throat> Drugie miejsce. Spoko. Plus siedem pucharków może być. Chyba teraz mi nie wywali nagrywania. Właśnie odkryłem jedną rzecz, że jak mi się nagrywa, jak nacisnę na ten e, przycisk od nagrywania, to później mi się laguje i może się wyłączyć. A jak nie naciskam, to jest normalnie, więc może to przez to. Dobra, zbierzmy sobie tutaj dwie skrzyneczki. Dostała hita. Ile? czterdzieści jeden procent. No właśnie, ja mogę robić takie rzeczy, żeby mi się nie zlagowało. Bo wtedy mi wywali nagrywanie. <clears throat> Dobra, idziemy do przodu na nich.
O kurde. Jest! Zabiłem go! Leży. Paruwa. Dobrze był skampiony, serio, nie widziałem go. A i tak go zabiłem. Zaskoczył mnie. Ale udało mi się go zabić. Dobra, widzę tutaj Jessie jest. Wypas, czym do ludzi, typie. To paruwo. O, obili mnie. Kurde! Właśnie nienawidzę czegoś takiego, jak ktoś się kampi na ciebie. Się kampią po krzakach. Dobra, jak na razie jest dobrze. Serio, nie wywaliło mi nagrywania. Chyba serio to nie mogę dotykać tego przycisku nagrywania, bo <clears throat> wtedy jest lepiej. Ale dobra. Uff. Nie. Sojusz? Nie, nie, nie. Co? osiemset zostało mu wtedy. <laughs> Jakbym go trafił dwa razy, to bym go zabił. Ja. Serio? A on w ogóle do niej wtedy nie strzelał. Po co do niego strzeliłem? Nie lubię właśnie, jak sobie chcesz zebrać coś ze skrzynki, to akurat ktoś musi ci zaraz przyjść i ci przeszkodzić. I ci chce zabrać to. Za wszelką cenę. Tam już ktoś sobie zbiera. Ten prawie zginął. Ty, Templariusz! <laughs> Kryli sowiecki. Teraz ja się kampię. Nie no, idę. Ja dostałem, on dostał, ja dostałem mocniejszego hita. Się zregenerował. Dostał od jakiegoś typa. Dobra, jak chcę się kampić, to muszę gdzie indziej iść. Serio? Jest dziesięciu jeszcze? Paruwa.
A zlagowało. Tu ktoś jest? Nie! No nienawidzę czegoś takiego. Jak ktoś się kampi w krzakach. Czemu nie wyjdziesz wcześniej? Nie pójdziesz do przodu. I dlatego tak wolno ten się z ich zabija, jak wszyscy się kampią. Dobra, to teraz ja się przekampię całą grę i zajmę, zajmę drugie albo pierwsze miejsce. Ale raczej drugie, bo ten, kto zostanie z nich ostatni, będzie miał dużo emeraldów, a ja nie. Wypadł. Czy tam ktoś chyba był, bo tam leciał ten szok. Dobra, siódme. Ja się kampię teraz. Powiesz dla mnie to coś się nie udało trafić. Ale go zaskoczyłem też. Nie trafiłem, serio. Wypadł. Ha! Trafiłem go. To mocno go trafiłem. Nie, no źle. Źle to rozegrałem znowu. Piąty plus trzy. Dobra, zagramy sobie jeszcze ostatnią gierkę. Nie nagrywam. O, zaraz muszę iść do sklepu, więc wiecie, jak to jest. Pewnie będzie na początku mało wyświetleń, bo jeszcze dużo osób pewnie yy, nie wstało. Ci, co nie mają szkoły oczywiście, bo Gimba pisze testy. U mnie też pisze, więc... W ogóle możecie pisać, czy był u was strajk w komentarzach. Mm. I piszcie swoją liczbę pucharków, ile macie.
Odejdź stąd. Serio, nie włącza się nagrywanie, jest dziwne. Oni tu są. Szóste miejsce mam już gwarantowane. Bo to jest Brawlers Left, czyli ile zostało razem ze mną. Nie, nie, nie wychodź. Piąte. Kampię się do końca tutaj. Do burzy. Do, ch- do chmury. Ole, obity. Elo? <laughs> To było dobre. On tak przychodzi, a ja tak elo? Eluwa, nie? Dobra, wy się tam bijcie. Daj, niszczymy go razem. To jest pojedynek na daleko. No nie mogę tego zmarnować. Jest! Jeszcze jeden! Jest! Win! Pięknie. Zrobiłem to. Akurat na koniec odcinka. Dobra. Ile tu pucharków? dziewiętnaście wbiliśmy. Dobra. Jest nowy Brawl Box. A więc tym miłym akcentem kończę dzisiaj ten odcinek. Siema!